Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Jak wydostać się z koła karmicznego? Pojęcie długu w reinkarnacji. Karma jest uniwersalną zasadą, która mówi nam, że każde działanie wywołuje reakcję. Ta zasada sugeruje nam, że wszystko, co robimy, będzie miało konsekwencje, ponieważ bezpośrednio lub pośrednio ktoś ucierpi za nasze działania. Dlatego musimy pomyśleć przed działaniem i być może w dzisiejszym społeczeństwie trudno jest uciec od tej zasady, ponieważ nieumyślnie wywieramy bezpośredni wpływ na inne istoty, tworząc konto karmiczne, które będzie się kumulować. Te rachunki karmiczne rozliczane są na nas bezpośrednio lub pośrednio, kiedy narzekamy na zmienne koleje losu, jakie oferuje nam życie. Nie ważymy przeszłych działań i wynikających z nich konsekwencji. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że nie masz ucieczki i jeśli myślałeś, że gdy umrzesz, wyjdziesz bez szwanku z uregulowania rachunków, to jesteś w poważnym błędzie. Niezależnie od tego, czy wierzysz w karmę, czy nie, pod koniec swojego życia będziesz miał pewną sumę oczekujących kont. Te konta to nic innego jak działania, za które ucierpiały z twojego powodu osoby trzecie, znane lub nie. Jesteś energią i swoimi działaniami modyfikujesz i emitujesz energię, która wpływa na ludzi wokół ciebie. Jeśli twoje działania są negatywne, czy to słowa, myśli lub czyny, stworzą emisję energii, która wpłynie na strony trzecie. Ten wpływ będzie sprzężenie zwrotne i prędzej czy później wróci do ciebie zduplikowana. Ta zasada pasuje bezpośrednio do tego, co mówi, że energia nie jest ani tworzona, ani niszczona, jest przekształcana. Dlatego ta energia w postaci karmy powróci do was przemieniona i dostosowana do waszej rzeczywistości. Kiedy umieramy, zostawiamy za sobą ciało fizyczne i ta energia zostaje przekształcona. Nasza dusza jest energetyczną esencją, która zamieszkiwała ciało, a po śmierci otrzymujemy tylko mały nawias, okres odpoczynku, w którym nasza karma powróci do nas, gdy tylko ponownie się wcielimy, aby dalej spłacać ten dług i kontynuujemy też tworzenie z naszymi działaniami nowych kont, tworząc swego rodzaju cykliczne koło, w którym z początku wydaje się, że nie ma wyjścia. Koło to znane jest w filozofiach wschodu jako samsarę.
W tych wschodnich filozofiach ta zasada jest brana pod uwagę, a w niektórych klasztorach nierzadko spotyka się mnichów, którzy decydują się nie podejmować żadnych działań, aby uniknąć tworzenia karmy. Ci mnisi prowadzą kontemplacyjne życie i starają się nie wpływać na nic wokół nich swoją obecnością, starają się nie zabić przypadkowo żadnego zwierzęcia ani owada, nawet nie zerwać źdźbła trawy, aby uniknąć karmy i wydostać się z tej samsary. Ten sposób, moim zdaniem, jest bezużyteczny, a bezczynność tylko opóźnia nieuniknione. Oparcie całego życia na tym przekonaniu będzie oznaczało, że zmarnujesz to fizyczne doświadczenie, nie będziesz pracował nad swoją duchową ewolucją i w żaden sposób nie dorośniesz. Możesz uciec z tego karmicznego koła. Metoda w swojej koncepcji jest prosta, ale w praktyce tak nie jest. Najskuteczniejszym sposobem ucieczki z koła karmicznego jest przebaczenie. Przebaczając najpierw sobie, a potem tym, którzy wpływają na nas swoimi działaniami, będziemy w stanie uregulować nasze karmiczne długi. Na pierwszy rzut oka wydaje się to proste, ale musi to być szczere przebaczenie emanujące z głębi naszego jestestwa. Nie wystarczy lekko przebaczyć szkody, które nam wyrządzamy lub które zostały nam wyrządzone. Musi to być głębokie ćwiczenie zrozumienia, współczucia i przebaczenia, przebaczenia samego siebie, w którym tonąca nas wina pozostawia nasze sumienie na zawsze. Kiedy już uda nam się wybaczyć sobie i tym, którzy swoimi działaniami negatywnie na nas wpłynęli, oczyścimy te długi, które narosły przez całe życie. Tak więc, opuszczając te inkarnacje, miej możliwość fizycznej inkarnacji jako wehikułu duchowej ewolucji opartej na wiedzy i współczuciu, a nie jako sposobu na spłatę długów poprzez ciągłe powtarzanie niewłaściwych działań, jako sposób uczenia się. Pojęcie długu w reinkarnacji. Jeśli jesteś zaznajomiony z pojęciem długu i co to oznacza w naszym procesie zniewolenia, szybko zrozumiesz, w jaki sposób ta sama koncepcja była używana przez religie używające błagań w swoich modlitwach. Przebacz nam nasze długi, tak jak my wybaczamy nasze dłużnikom. I oczywiście używali go także metafizyka, teozofia i ruchy New Age, gdzie wypaczyły naturalne prawo przyczyny i skutku. Każde działanie ma reakcję lub karmę, jak to się nazywa, stworzyć całe przekonanie o administrowaniu tym karmicznym długiem, który musiał zostać spłacony poprzez reinkarnację.
Prawo naturalne nie przewiduje kumulacji reakcji na popełnione czyny. Naturalny proces jest zwykle prawie natychmiastowy, gdy są to przyczyny fizyczne, a w przypadku sytuacji, w których występują emocjonalne implikacje lub urazy, reakcja jest uwarunkowana stanem świadomości obu, dlatego rozważa się skruchę i przebaczenie. Nigdy nie gromadzi lub może płacić w ratach, jak gdyby była instytucją kredytową. To sprawia, że myślimy, że te same, które regulują i zarządzają naszym przejściem między życiami, regulują także naszą gospodarkę, nasze zdrowie i nasze życie zawodowe. Jesteśmy wyraźnie Twoją inwestycją i wyraźnie płacimy wysoką cenę za życie tutaj. Wcielenie się w swoje królestwo generuje zobowiązania regulowane umową, w której klauzulami są hipoteki, a długi z tytułu użytkowania jego dziedzictwa przetrwają nas. W rzeczywistości nie jesteśmy nawet właścicielami ciała, z którego korzystamy, dlatego w zawoalowany sposób jesteśmy pouczeni o konieczności płacenia od urodzenia. Jeśli połączymy pojęcie długu, które dusi nas od tysiącleci, z pojęciem karmy, zdamy sobie sprawę, że nie tylko żyjemy w długach aż do śmierci, ale że po śmierci chcą, abyśmy nadal spłacali więcej długu. Nie mniej ciekawe jest to, że wielu z nas po dziesiątkach, a może setkach reinkarnacji, nadal przyznaje, że dług jest czymś logicznym i koniecznym dla naszej własnej ewolucji. Abyśmy się zrozumieli, to tak, jakby twój bank zmusił cię do podpisania kredytu hipotecznego na dom na pięćdziesiąt lub sto żyć, aby w tym okresie mógł, za twoją zgodą, wykorzystać cię i zmusić do produkcji na różne sposoby, aby spłacić ten dług, a na dodatek bank wybrał dla ciebie dom i meble, a także naliczył podatki za użytkowanie i korzystanie, za konsumpcję i za odpady, które wytwarzasz. Z pewnością brzmi to dla ciebie jak żart, ponieważ prawie dokładnie to masz tutaj. Pomyśl, że na przykład są grupy religijne, które oczekują Mesjasza, który dostarczy każdemu ze swoich wiernych dwa tysiące pięćset niewolników. Wierzysz, że Mesjasz przyjdzie, aby cię zbawić lub uregulować dług ze swoimi wiernymi, którzy spędzili tysiące lat wiernego wielbienia, czekając na ziemski raj, w którym miliony żyją jako niewolnicy na jego służbie. Czy to nie wygląda na to, czym teraz żyjesz? Wygląda na to, że się spieszyli i nie chcieli czekać, aż ich Mesjasz odbierze nagrodę. Religie, które generują dług, także niektórzy wierni płacą swoją winą, swoją wielką winą i sporą szczyptą dziesięciny.
Nie da się uciec, jeśli nie dowiemy się o oszustwie, jeśli nie będziemy w stanie uwolnić się od hipoteki i nadużycia z bankiem na dom, który nigdy nie będzie twój, a jest tylko w użytkowaniu. Wyobraź sobie, co są w stanie uchwycić i zatrzymać twoją duszę. Być może uważasz, że klauzule są mniej obraźliwe lub że nie byłyby w stanie zrobić wszystkiego, co możliwe, abyś cokolwiek przyjął, podczas gdy musisz płacić w nieskończoność, nawet przez tysiące lat. Dług do spłacenia, dług do uregulowania, karma, którą gromadzisz, karma, którą spłacasz, dług i jeszcze więcej długów, te same kraty tego samego więzienia, w tym życiu i w przyszłych. Jeśli zaczniesz łączyć kropki, zobaczysz, że wszystko sprowadza się do kilku prostych form wzorca. Jeśli nadal wierzyłeś w te opowieści o raju po śmierci, to jest to, że nie wiesz, jak pomysłowi mogą stać się nasi chciwi menedżerowie. Możesz poczekać, aż chciwość rozerwie ich worek, lub możesz bezpośrednio rozerwać ich worek i uciec z ich szponów. Ci skąpcy, którzy spisują twoje długi i wystawiają ci rachunki, gdy twoje ciało jest jeszcze ciepłe, polegają tylko na tym, że nadal wierzysz, że jesteś im coś winien lub komuś. Gdy tylko uświadomisz sobie, że nikomu nic nie jesteś winien i że to, czego od ciebie żądają, jest jedynie wynikiem ich manipulacji i oszustwa, nic nie powinno przeszkodzić w posłuszeństwie twojej woli, jakkolwiek by to nie było, i nic nie powinno powstrzymywać cię przed udaniem się tam, gdzie chcesz, kiedy chcesz, żywy lub martwy. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.